Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że miło spędziliście Wigilię i że pod choinką czekały fajne prezenty, a nie jakaś rózga. W dzisiejszym materiale przebudujemy HJK Helsinki w tak zwanej Lidze Skandynawskiej. Co to jest za liga? Stworzyłem ligę, na którą składają się 4 drużyny z Danii, 4 drużyny ze Szwecji, 3 z Norwegii i na dokładkę dałem jedne fińskie HJK Helsinki i zobaczymy, co tą drużyną w tej lidze uda mi się ugrać. Myślę, że jest to idealnie liga skrojona pod właśnie ten zespół. Zobaczymy, jak spiszą się na tle innych drużyn z tego regionu. Do wydania mamy 2 miliony, chociaż jak trochę zmienimy budżet na pensję, bo aż tyle chyba nie będziemy potrzebowali, to możemy mieć już na start 3 miliony. To już wygląda zdecydowanie lepiej. Nasz podstawowy skład za to nie wygląda jakoś pięknie, szczególnie ten bramkarz, który jest już tam w wieku 37 czy 8 lat, więc tutaj musimy zdecydowanie dokonać zmiany, chociaż raczej będę stawiał na doświadczonych piłkarzy. Tak wygląda liga zbudowana na podstawie Ligi Duńskiej. Jeszcze za moment zaprezentuję Wam wszystkie poszczególne ekipy, ich budżet transferowy oraz wartość klubu. My tutaj nie wyglądamy na tym tle imponująco, ale jeśli pozyskamy wielu doświadczonych piłkarzy i stanie się świąteczny cud, to myślę, że możemy powalczyć o najwyższe miejsca w tej lidze. Tak prezentują się oczekiwania zarządu. Wiadomo, sukcesu międzynarodowego nie ma, bo nie bierzemy udziału w europejskich pucharach. Nie zakończ sezonu w środku tabeli. Okej, postaramy się być jak najwyżej się da. No i tutaj widzimy turniej przedsezonowy, drugie miejsce w fazie grupowej. Altach eliminujemy w półfinale i dajemy radę Hartenbergowi w finale, dzięki czemu do wydania mamy 4 miliony 700 tysięcy. No i co? Potrzebujemy wzmocnień szczególnie na pozycję bramkarza. Myślę, że też przydałby się jakiś środkowy obrońca. Nie zaszkodziłby jakiś napastnik. No i środkowy pomocnik. Na sam start Maenpa pozyskany na zasadzie wolnego transferu. Następnie do obrony Foren kupiony za 700 tysięcy. Kogo możemy dalej kupić? Właśnie Perparima Hetemaya za milion z Benevento. Bardzo imponujący transfer. I Sigurdsson za 450 tysięcy z Kopenhagi. Mam nadzieję, że Islandczyk spisze się na medal. I tutaj jeszcze Suderlund kupiony za milion. Niech to będzie dobry napastnik z Häcken. No i tutaj Warynena sprzedaliśmy za 620 tysięcy. Oraz tutaj jeszcze Rikuriskiego za milion, bo nie pasował mi do formacji, bo zbudowałem taką formację bardzo, ale to bardzo defensywna. No ale postaramy się zamurować bramkę i uzyskiwać jak najlepsze wyniki się da. Zaczynamy od spotkania z Midtjylland. Jak widać, najlepszą obroną jest atak, więc bierzemy się do roboty. Dobra zespołowa akcja HJK. Czy będzie bramka? Tak jest, dobitka 1-0 Perparim Hetemaj. Gol w debiucie, lepiej nie mógł sobie tego zaplanować.
Ale jak widzimy, Midtjylland się nie poddaje. Chcą wyrównać. Dobrze tutaj kontrolują piłkę. No i mamy 1-1. Onyeka idealnie wykorzystał to podanie w pole karne. No i niestety spotkanie zaczyna się od nowa. A ten gol uskrzydlił Duńczyków. Widzimy tutaj pędzą skrzydłem zagranie do środka. Onyeka niestety w sytuacji sam na sam i mamy 2-1. To jest mecz tego piłkarza. 2-1 dla Midtjylland. Musimy walczyć. No ale się nic nie udało. Niestety przegrywamy w pierwszym spotkaniu ligowym. No i tutaj jeszcze postanowiłem pozyskać jakieś większe nazwisko na środek pomocy. Ostatecznie Sebastian Larsson trafia do naszego klubu za 1 300 000. Wiadomo, w prawdziwym życiu takie transfery byłyby niemożliwe do HJK, ale jako że jesteśmy w tak zwanej lidze skandynawskiej plus są święta, to wszystko jest możliwe. No i jesteśmy na drugim miejscu po 11 kolejkach. Tylko jeden punkt straty do Kopenhagi. Gdybyśmy zdobyli mistrzostwo tej ligi, to byłoby coś niesamowitego. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to z tygodnia na tydzień będzie coraz to gorszy, bo mamy jednak sporo doświadczonych piłkarzy. I tutaj zimowe okienko. Nie wykonaliśmy jakichkolwiek ruchów, gdyż nie mieliśmy pieniędzy na odpowiednich piłkarzy, którzy mogliby wzmocnić nasz zespół. No i tutaj wygrywamy w ćwierćfinale Pucharu Ligi Skandynawskiej i w półfinale czeka na nas drużyna Häcken. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Czwarte miejsce po 22 kolejkach, ale najważniejsze, że jesteśmy w czołowej szóstce, bo teraz jest podział na grupę mistrzowską i grupę spadkową. 10 kolejek przed nami, damy z siebie wszystko, by choćby na podium skończyć, bo na mistrzostwo w tym momencie już chyba szans nie mamy, ale wygrywamy w półfinale Pucharu Ligi Skandynawskiej i w finale gramy z Elfsborgiem. To jest rywal spokojnie do ogrania, a po 5 dodatkowych kolejkach jesteśmy na trzecim miejscu, tylko jeden punkt straty do Malmö, do Kopenhagi już olbrzymia strata, aż 8 punktów. Nasz skład wiadomo jest coraz to gorszy, ale jakoś ten overall w miarę się jeszcze utrzymuje. No i czas na finał Pucharu Ligi Skandynawskiej. No i zobaczmy, akcja pod polem karnym naszych rywali i mamy 1-0, fantastyczne wykończenie Perparim Hetemaj. Finn nie zawiódł nas w najważniejszym momencie. 1-0 to dla nas za mało. Idziemy po drugą bramkę. Jest świetnie ustawiony zawodnik i 2-0 Hassani. Gracz z Macedonii Północnej zachował się po profesorsku w polu karnym. Jak widzimy, nasi rywale się nie poddają, starają się doprowadzić do wyrównania. Na razie przegrywają 2-0, ale cały czas walczą i gol. I niestety Gojani. Bramka kontaktowa, a jeszcze sporo minut przed nami. I tutaj trzeba dokonać zmian i wpuścić świeżą krew na boisko. Nasi rywale w natarciu 75. minuta ładnie, naprawdę ładnie to rozegrali i niestety Hymet doprowadził tym strzałem do wyrównania 14 minut do końca. A my dokonamy zmian. Może to coś da, nic nie dało, mamy rzuty karne i zobaczmy, kto wygra wojnę nerwów.
Rozpoczynamy od przestrzelonego karnego fatalnie, fatalnie. Czy Hymet trafi? Tak jest, 1-0 dla Elfsborga. Hetemaj nie ma prawa się pomylić. Czy wytrzyma presję? Tak jest. 1-1. Wracamy do gry. Czas na Larssona z naszych rywali. Trafia w poprzeczkę. Tak jest. Wszystko zaczyna się od nowa. Czas na Riskiego. Riski pewnie, naprawdę świetne uderzenie. Teraz do piłki podchodzi Holst. Czy wytrzyma? Nie wytrzymał. Strzał nad bramką. Brown, teraz czas na jego próbę i trafił idealnie pod poprzeczkę. Alm z Elfsborga. Czy wykorzysta? Nie, wysoko nad bramką. I wygrywamy. I dzięki temu strzałowi właśnie wygraliśmy serię rzutów karnych i zdobywamy Puchar Ligi Skandynawskiej. Piękne osiągnięcie. Mamy puchar w swojej gablocie i z tego na pewno kibice HJK się cieszą. I tutaj widzimy Wilczek królem strzelców tego pucharu. Jeśli chodzi o asysty, to Hassani na pierwszym miejscu, a Dalin i Braithwaite mają po jednym czystym koncie. Tutaj wygrywamy w ostatniej kolejce 2-1 z Malmö, co oznacza, że zajmujemy trzecie miejsce w tabeli, mistrzem Kopenhaga, drugie Malmö, a HJK Helsinki na trzecim miejscu. Wyprzedziła nas tylko jedna drużyna z Danii i jedna ze Szwecji. Tutaj są jakieś jeszcze play-offy, jeśli chodzi o tą właśnie Ligę Skandynawską, czy tam budowaną na Lidze Duńskiej, więc zagrajmy te, powiedzmy, play-offy z Molde. Chcemy oczywiście wygrać. No i wygrywamy po rzutach karnych 5-4. No i w sumie nie wiem, co wygraliśmy, ale wygraliśmy play-offy. To się liczy. Zwycięstwo jest zwycięstwem, a HJK nie przegrywa. Wilczek też królem strzelców Ligi Skandynawskiej. Falk za to ma najwięcej asyst, a Braithwaite ma najwięcej czystych kont. A tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Wiadomo, wygląda zdecydowanie gorzej niż w momencie, gdy kupowałem poszczególnych piłkarzy, ale to było pewne, że ich overall niestety będzie spadał. No ale myślę, że i tak nie zaprezentowali się źle i ta defensywna formacja dała nam naprawdę świetne wyniki, czyli Puchar Ligi Skandynawskiej i do tego jeszcze trzecie miejsce w lidze. A jeśli chodzi o poszczególnych piłkarzy, kto miał najwięcej występów, patrzymy. O'Shaughnessy, Murillo i Schüller po 41 występów. Zobaczmy bramki. Tutaj na szczycie jest Hassani, drugie miejsce Murillo, a na trzecim miejscu Sebastian Larsson. I jeszcze patrzymy na asysty. Tutaj króluje Hassani, na drugim miejscu Perparim Hetemaj, a na trzecim Rasmus Schüller. Więc dobry wynik Fina. No i tutaj widzimy ocena menadżera na koniec 81. Wygląda to całkiem przyzwoicie. Czy będzie sukces krajowy? Wszystko udało nam się spełnić. Nie obniżyliśmy wynagrodzeń piłkarzy, no bo musieliśmy się wzmacniać. No i czas zobaczyć europejskie puchary, gdzie oczywiście nas nie było. Super puchar dla Bayernu.
Tutaj Liga Europy należy do kogo? Do Paris Saint-Germain. Wreszcie coś wygrali. No i Liga Mistrzów dla Realu Madryt. Klasycznie w finale pokonują Atletico. My wygraliśmy Ligę Playoff. Do tego zdobyliśmy Puchar Ligi Skandynawskiej. No i zajęliśmy trzecie miejsce w lidze. Jako że wyprzedziła nas tylko Kopenhaga i Malmö, czyli takie bardzo znaczące drużyny. No to powiedzmy sobie szczerze, ja ten wynik uważam za naprawdę dobry. HJK pokazało, że Finlandia ma tę moc. No i w święta wszystko mogło się zdarzyć. Nawet HJK na podium Ligi Skandynawskiej. Mam nadzieję, że taki odcinek luźny Wam się podobał. Wiadomo, taka liga w prawdziwym życiu nigdy nie powstanie, ale w FIFA możemy sobie właśnie takie ciekawe ligi tworzyć. No i grać nawet takimi drużynami jak HJK Helsinki, które znajdują się w zestawie drużyn z reszty świata. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i życzę Wam miłej reszty świąt spędzonej w fajnym gronie. Trzymajcie się!